Z ogromną dumą i radością koordynuję pierwszą edycję programu Graduate. Projekt wystartował w czerwcu i jest skierowany dla młodych absolwentów uczelni technicznych. W tej edycji bierze udział 5 wyjątkowych osób. To dla nas szansa na rozwój młodych talentów, ale również na budowanie współpracy i różnorodności.
Program Graduate to strategiczna inicjatywa dla absolwentów uczelni technicznych, którzy chcą rozwijać karierę zawodową w środowisku dynamicznym, biznesowym.
Jest mi niezmiernie miło w imieniu zarządu i w imieniu własnym powitać wszystkich uczestników pierwszej edycji programu Graduate. Jest to korzyść dla obu stron, tak dla uczestników programu, jak i dla naszej firmy. Bardzo chętnie witamy wszystkich młodych, którzy chcą u nas pracować, rozwijać się i tworzyć nową przyszłość tak dla siebie, jak i dla CementOzarow.
Postanowiłam aplikować do programu, ponieważ wierzę, że da mi on możliwości do rozwoju zawodowego oraz do zdobycia doświadczenia w sektorze produkcyjnym.
Do programu dołączyłem, ponieważ chciałem swoją wiedzę teoretyczną zdobytą podczas prawie 4 studiów sprawdzić w praktyce, a także dowiedzieć się rzeczy praktycznych oraz zdobyć nowe doświadczenie i umiejętności właśnie w przemyśle ciężkim.
Why I chose this company is because of its strong reputation in industrial excellence, as well as its commitment to sustainable production in the cement industry. What stands out for me is the supportive environment and as well as the chance and opportunity to get to contribute right from day one.
W CementOzarow najbardziej podoba mi się stabilność i atmosfera pracy. Ludzie są bardzo życzliwi, bardzo pomocni.
I joined the graduate program because it gets to deal with real-term projects when it comes to cement production and optimizing the process. And it also gets into my background where I'm very interested in alternative fuels, and this offers a good opportunity for me to develop and come up with the innovative spirit in the company. And I hope that my journey does not only end here, but only continues growing.